Ale to może być dość drogie, szczególnie na kieszeń ucznia czy studenta.
Właśnie dlatego pokażemy wam, jak możecie odtworzyć ulubiony gorący styl w prosty sposób i za niewielkie pieniądze.
Rada numer jeden. Second handy. Takie sklepy to świetny sposób na znalezienie fajnych ubrań w bardziej przystępnych cenach niż w zwykłym sklepie odzieżowym. Plus ponowne wykorzystanie ubrań jest przyjazne dla środowiska.
Rada numer dwa. Przetwarzanie. Zamiast wyrzucać stare ubrania do śmieci, wykorzystaj materiał do zrobienia łat lub nawet jakiegoś zupełnie nowego ubrania. Choćby ta koszulka. Zrobiłem ją ze starych skarpet i szalików.
Rada numer trzy. Wymiana. Zanim w ogóle sięgniesz po portfel, spróbuj wymienić się z przyjaciółmi. To też naprawdę dużo zabawy.
Ale zanim zastosujesz którąś z tych rad, warto poszukać inspiracji dla swojego stylu. W sieci, na mieście, czy choćby w wirtualnej garderobie. Jak ta? Okej, zobaczmy, co tu mamy, drogie panie. Hmm... Co powiesz na to, Brooklyn? A to idealnie pasuje do Robin.
Myślę, że coś takiego znakomicie dopełni ten look.
<laughs> I dla mnie do pary.
Masz, trzymaj.
No?
I co myślisz?
Idealnie! To jest najlepszy tydzień mody! No wiem, Gato. Za rok dorwiemy bilety w pierwszym rzędzie na prawdziwy pokaz mody. Chociaż ten trudno będzie przebić.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Ślę wam miłość i nie zapominajcie, że jesteście wspaniali. Barbie pozdrawia!